Cześć, naszym gościem jest dzisiaj Kuba Biel, ekspert marketingu, którego pewnie nie trzeba przedstawiać, bo na konferencji I Love Marketing wielokrotnie nagradzany. Cześć, Kuba.
Cześć, jednak myślę, że zawsze trzeba przedstawić. Ja jestem trochę skromny i nie mogę wychodzić z założenia, że jestem jakąś tam gwiazdą. <laughs>
Ale jesteś na pewno jednym z bardziej rozpoznawalnych uczestników. Można nawet powiedzieć, że mimo młodego wieku jesteś weteranem tej rywalizacji tutaj.
Troszkę tak, już nawet nie pamiętam, ile miałem lat, jak pierwszy raz wygrałem. 24? 5? Coś takiego. Już dawno temu.
Proszę, powiedz, no dobra, do rywalizacji przejdziemy jeszcze do tej rywalizacji między prelegentami, ale najpierw chciałbym przedstawić twoją prezentację w skrócie dzisiejszą osobom, które nie miały przyjemności jej obejrzeć.
To skupiłbym się na dwóch rzeczach. Po pierwsze, firmy wychodzą z założenia, że wszystko, co mówią, jest ważne. Ludzie mają to gdzieś. Ludzie przychodzą do social mediów dla rozrywki, dla zabawy, a nie po to, żeby słuchać o kolejnym modelu odkurzaczy. Więc po pierwsze musimy dać im powód jakiś do udostępnienia. I te powody mogą być różne, albo budowanie swojego wizerunku, chwalenie się, że się wie coś mądrego, udostępniając, nie wiem, chociażby wiedzę bezużyteczną, albo że jest się zabawnym, udostępniając jakieś wpisy InPostu. I druga sprawa, firmy mają taki problem, że chcą powiedzieć wszystko naraz. Nie potrafią wyciągnąć jednego konkretnego sedna, że na przykład, nie wiem, w tej konkretnej rzeczy są najlepsi, że, nie wiem, firma DHL jest najszybsza i tyle, cała reszta jest tylko dodatkiem. I firmy, nie wiem dlaczego tego nie robią w taki sposób, że znajdują to sedno, bo o sednie jest łatwiej powiedzieć dalej, tak? Łatwo jest nam powiedzieć znajomym, słuchaj, InPost nie pozwala na odmianę paczkomatu, nazwy paczkomat. To już jest sedno, które podamy dalej. A jak to sedno jest rozciągnięte, to my nie powiemy o tym znajomym, bo nie wiemy, o czym mówić. Albo jeszcze gorzej, klienci wymyślą sobie jakieś sedno, którego nie chcielibyśmy, żeby mówili. Na przykład o problemach firmy, o przeszłości, o złym szefie, czy o czymkolwiek innym, co tam może się pojawić.
No tak, no żyjemy w takiej bańce informacyjnej, że jesteśmy dosyć mocno nawet przesyceni informacjami, przebodźcowani, więc tak jak mówisz, wyciągnięcie kilku komunikatów z jednej reklamy może być niemożliwe i ja oglądałem dzisiaj w skupieniu twoją prelekcję właśnie o tym, a gdybyś miał taką jedną myśl przewodnią zostawić, to byłoby właśnie to, czy coś dodałbyś do tego, co przed chwilą powiedzieliśmy, że ktoś wychodzi z konferencji i myśli, Kuba Biel, o czym on dzisiaj opowiedział, co ty byś tutaj chciał, żeby zostało w głowie?
Myślę, że w tym całym szumie musimy znaleźć coś, co przyciągnie uwagę naszego odbiorcy. Uwagę można skupiać przez anomalię, przez zagrożenie, przez jakąś szansę stworzoną dla użytkownika, ale jeżeli będziemy od razu uderzać komunikatem firmowym, nic z tego nie będzie. Po prostu musimy myśleć jak ten odbiorca, a nie jak firma, która spamuje wszystkim, czym chce spamować.
A twoim sposobem, tak przynajmniej od ciebie odbieram, jest dowcip, prawda? Jest dowcip i ten dowcip, który skraca dystans.
Tak.
Czy spośród jakichś przykładów marek byłbyś w stanie wymienić brand, który twoim zdaniem jest mistrzem właśnie w tym wyciąganiu jednego komunikatu i kierowaniu dowcipem w taki sposób, że ludzie zapamiętują?
Ostatnio super sobie z tym radzi Ryanair, który no, potrafi ostro jechać po swoich fanach, dlatego że on z automatu stawia, jesteśmy tanią linią lotniczą. Skoro ma być tanio, to nie będzie dobrze i jeżeli masz miejsce koło okna, a tam nie ma okna, to to jest twój problem. Jeżeli nie ma miejsca na nogi, to możesz kupić sobie droższe loty. No i faktycznie trafiają do takiego targetu, co jest i zabawne, i przy okazji wyciąga to sedno mówiące tanio, to nie musi być super komfortowo i nie powinniście zgłaszać jakichś reklamacji i tym podobnych rzeczy.
Tak, w przykładzie w prezentacji o TikToku, która była po twojej, też widziałem, że pojawił się Ryanair na TikToku, więc zdecydowanie trzeba ten profil polecić.
Grubo tam jadą.
Jeżeli chodzi o samą konferencję, jak oceniasz, wracam do tego, o czym na początku, jak oceniasz samą rywalizację i być może nawet motywację, bo jeżeli ty jesteś już któryś raz na tej konferencji, no to czy ta grywalizacja to jest ten czynnik motywujący ciebie do tego, żeby znów się najlepiej przygotować, żeby to było znów, wiesz, wystąpienie życia albo chociażby tego miesiąca?
Wiesz co, ja już wygrałem 4 razy i wcześniej miałem tak, że wow, muszę wygrać, muszę zrobić wszystko jak najlepiej. Teraz raczej to jest na zasadzie, żeby nie wypaść źle, żeby wypaść lepiej niż ci, którzy są typowani na zwycięzców. Raczej ta motywacja już jest bardziej w takiej wiedzy, w przekazaniu czegoś ważnego, w tym, żeby ludzie jeszcze bardziej mnie zapamiętali. No ale no, nie da się ukryć, że gdyby nie ta grywalizacja, no to pewnie większość prezentacji nie byłaby tak dopracowana, jak jest.
Mhm. A dzisiaj czekasz na jakąś prezentację szczególnie? Spośród typów na przykład, którzy są, jak to powiedziałeś, u bukmacherów notowani najwyżej?
No Piotr Bucki zawsze. Jestem wielkim fanem jego prezentacji, a jak zobaczyłem, jak się przygotowuje, że on spisuje, czyta każdy przecinek i później to jest w prezentacji faktycznie słyszalne, no to jest mega. Wojtka Ławniczaka też uwielbiam. Generalnie ja lubię przyjeżdżać na I Love Marketing, bo czasem mam taki moment, kiedy wydaje mi się, wow, jestem wielkim prelegentem, wrzucam wszystko w sociale, ja wiem wszystko, później przyjeżdżam na I Love i oglądam z otwartą buzią i notuję rzeczy.
No właśnie, to jest moje kolejne pytanie. Gdybyś miał zachęcić osobę, która jeszcze nie była na tej konferencji i która zastanawia się, jak to jest, bo jednak, wiesz, jest jakiś próg wejścia, jeżeli firma ci nie płaci, no to musisz wydać jakieś zarobione pieniądze na bilet wstępu czy kilkudniowy bilet. No i musisz, na pewno masz pytania, jak to będzie, czy tutaj jest networking, czy mam możliwość porozmawiania z prelegentami, czy te prezentacje są interesujące. Jak ty to widzisz jako z perspektywy odbiorcy może?
Mhm. Jeśli pomyślimy, że za cały dzień konferencji na pewno się czegoś nauczymy, co wpłynie bezpośrednio na nasze wynagrodzenie, no to powiedzmy tak, 200 zł podwyżki to nie są duże pieniądze przy inflacji, tak? Każdy może dostać 200 zł podwyżki. Podejrzewam, że większość słuchających ten wywiad dostała nawet większą podwyżkę w ostatnich czasach.
Więc jeżeli przyjście na konferencję, nauczenie się czegoś nowego i wdrożenie tego w życie podniesie obroty firmy, podniesie zarobki i wpłynie też na przykład albo na twoją sprzedaż, albo na twoje wynagrodzenie, no to głupotą jest z tego nie skorzystać, prawda? No, gdyby to kosztowało, nie wiem, 5000 za jednodniową wejściówkę, to faktycznie bym się zastanawiał. Ale jak to jest około 1000, powiedzmy, no to w podzieleniu jeszcze na każdą z tych prezentacji, ja cię nie rozumiem ludzi, którzy nie kupują, <laughs> serio.
Czyli uważasz, że czynnik inspirujący jest tutaj najważniejszy.
Bardzo, bardzo. Tak jak mówiłem, ja zawsze wychodzę z notatkami. Oczywiście nie z każdej prezentacji, ale zawsze po konferencji mam kilka rzeczy, które wdrażam od razu kolejnego dnia. A najlepsze jest to, że te prezentacje są na tyle krótkie, że nawet jak ci jakaś nie podejdzie, to nie jest twój temat, bo na przykład, nie wiem, nie interesujesz się SEO, a akurat ktoś o nim mówi, no to masz te 20 minut, kiedy pójdziesz do toalety, zjesz obiad, odpiszesz na maile i wracasz na kolejną. I cały czas to tempo się kręci.
Przejdę też do ciebie, bo tak jak powiedziałeś, zawsze trzeba przedstawiać, ale no jesteś już czterokrotnym laureatem tego konkursu, w który się wszyscy bawimy i na pewno odbiorcy chcieliby cię poznać. Jak wyglądała ta twoja ścieżka kariery, oczywiście w tych najważniejszych punktach, która doprowadziła cię do tego, że wygrałeś na największej scenie marketingowej w Polsce?
Moja pierwsza taka poważna praca to była sprzedaż reklam w portalu Onet. Sprzedawałem je przez telefon, później dopiero bezpośrednio z klientami. Jednemu z klientów to się tak spodobało, że przyszedłem do niego i ten klient robił jakieś milion obrotu rocznie przez kilkanaście lat, aż ja przyszedłem i doprowadziliśmy firmę do 35 milionów obrotu. I wtedy nagle okazało się, że hej, wszyscy chcą słuchać o tych moich pomysłach i zacząłem jeździć po konferencjach. No ale to nie było od razu tak, że przyszedłem na I Love, wygrałem i jestem, tylko tyle, ile się najeździłem po jakichś darmowych konferencjach w Olsztynie, w Bydgoszczy, w Szczecinie i w innych bardzo odległych punktach, to tylko ja wiem w sumie.
Właśnie, to jest swego rodzaju trening, który każdy musi przerobić, ale czyli tutaj wasza współpraca, bo rozumiem, że jeżeli miałeś te pomysły odważne, to trafiłeś po prostu w odpowiednie miejsce, w odpowiednim czasie na odpowiednią osobę i ten klient ci zaufał, tak?
Tak. Tam było tak, że na początku umówiliśmy się, że jakiś mały procent idzie na rzeczy, które ja sobie wymyślę i ten klient zobaczył, wow, to zaczyna sprzedawać, a jak nie sprzedawać, to jest więcej telefonów, a jak nie więcej telefonów, to że, nie wiem, idzie do marketu i ludzie już słyszeli o jego produktach. No i powiedział, dobra, to ja ci daję wolną rękę, rób sobie co chcesz.
Czyli tak naprawdę dla marketera sytuacja marzenia.
To prawda, no ale też duże ryzyko, bo no, nie da się ukryć, że nocy nieprzespanych tam było mnóstwo, stresu było bardzo dużo, no bo wziąłem na siebie cały ciężar sprzedaży firmy. Jak były gorsze momenty, no to już było do mnie pukanie do drzwi. No Jakub, bo tam fakturka kolejna do zapłacenia, a my chcielibyśmy mieć z czego ją opłacić.
A taki przełomowy punkt w twojej, powiedzmy, karierze, jakby jesteś młodym człowiekiem, nie robimy żadnego podsumowania, wierzę, że najlepsze przed tobą, ale chciałbym cię zapytać o taki przełomowy moment dotychczas.
To prawda. <laughs> Wskazałbym dwa. Pierwszy to kampania na Pornhubie, którą zrobiłem. Pierwsza głośna kampania. To o niej nagle powiedziała cała Polska, nie tylko ta marketingowa, ale w ogóle cała. I to było jakieś szaleństwo. Po pierwsze, z iloma mediami rozmawiałem, po drugie, ile ludzi zaczęło mnie oznaczać. Do teraz się zdarza, że Pornhub zrobi coś śmiesznego i 4 osoby mnie oznaczają. Później się muszę tłumaczyć na przykład mamie, dlaczego ludzie pod Pornhubem mnie oznaczają. I druga sprawa, no to pójście na swoje, takie na całego. Już nie etat, tylko założenie swoich sociali, rozwinięcie ich w pełni. No w pełni, jeszcze trochę przede mną, ale tam nie wiem, na Facebooku mam coś koło 30 tysięcy obserwujących. I to też dużo zmieniło, bo nagle przestałem być kojarzony z jakąś konkretną firmą, tylko zacząłem być Jakubem Bielem, tym Jakubem Bielem od konkretnych rzeczy, o których mówię.
A od jakiego czasu prowadzisz swoją firmę? Jak to teraz wygląda?
Założyłem ją w samym środku COVID-u, w Prima Aprilis dokładnie. Wtedy dużo firm się do mnie odzywało, że muszą wejść do internetu, nie wiedzą jak, a widzieli, że ja potrafię takie rzeczy. A założyłem w Prima Aprilis tylko dlatego, żeby mieć jakąś historyjkę z tym związaną, bo firmę nazwałem Ambaje, co 200 lat temu w języku polskim oznaczało głupoty, mrzonki, dyrdy małe i zmyślone historie.
Czyli żart się ciebie trzyma w każdej formie.
Więc jest to taki otwieracz każdej rozmowy. I później już po prostu no, nie wyrabiałem z tymi zleceniami, tak mam w sumie do teraz, że w tym momencie no, 80% tych zleceń odrzucam po prostu, bo albo klient jest za mały, to też jest taki problem, że klient przychodzi, nie ma działu marketingu i mówi, wymyśl coś, my wrzucimy na Facebooka i powie o nas cała Polska. A ja się pytam, okej, a ile macie fanów na Facebooku? 80. No może się nie udać, tak?
A na czym polega ta twoja praca? Czy ty jakby jesteś... Czy wymyślasz i wdrażasz strategię, czy jesteś tym kreatywnym, czy jesteś gościem, który też obsługuje te sociale? Jakby ktoś się zapytał, co robi Kuba Biel, bo wiesz, doradztwo, zakładam, że też doradztwo, to jest bardzo szerokie spektrum możliwości. A jak wygląda twoja codzienna praca?
Najczęściej wygląda to tak, że przychodzi klient, mówi, chcemy sprzedać to i tamto, pomóż nam wymyśleć coś kreatywnego. Wtedy robimy całe warsztaty, ja przygotowuję pomysły, co i jak wdrożyć i wdrażamy z klientem z miesiąca na miesiąc i robimy te akcje, które faktycznie często są dalej.
Taki marketingowy coaching.
Można tak powiedzieć, chociaż ja bardziej się zajmuję takimi, po pierwsze wymyślaniem, po drugie konsultacjami, żeby to się wdrażało, żeby to się działo.
Ale ty sam nie wdrażasz.
Nie, ja sam nie wdrażam. Jak oni zrobią grafiki, ja je ocenię. Jak potrzebują tekstów na grafiki, ja je zrobię. Jak potrzebują wymyślić coś PR-owego do akcji, żeby media o tym powiedziały, ja to wymyślę i czasem też wyślę do mediów, ale duży ten ciężar jest na firmach, żeby one to robiły.
Czy takie wsparcie kreatywne z zewnątrz. Wszyscy możemy przeczytać w twoim bio, tutaj też na konferencji, że od 2020 roku mieszkasz za granicą. Myślę, że jest to marzenie wielu marketerów, którzy, wiesz, próbują tej pracy zdalnej coraz bardziej od pandemii. Ja też w mojej agencji wprowadziłem taką możliwość, że pracownicy mogą pracować zdalnie, a są też osoby, które na przykład kilka miesięcy pracują z Portugalii i coraz bardziej to się wdraża.
Super.
Oczywiście nie wszyscy mogą w takim trybie pracować i to sami powinniśmy ocenić, ale chciałbym posłuchać trochę o takim życiu właśnie na własnych zasadach. Znaczy ja chciałbym, żeby nasi odbiorcy mogli posłuchać o życiu na własnych zasadach i o tym, jakie są, wiesz, blaski i cienie. Czy na przykład klienci myślą, że jesteś wiecznie na wakacjach, czy jednak
<laughs> A zdarza się, że są tacy, którzy tak myślą. Wiesz, myślę, że wielu marketerom brakuje po prostu odwagi, że mogą pracować zdalnie, zwłaszcza w 2020 mogli i doszli do wniosku, to wyjadę na wieś. A ja doszedłem do wniosku, skoro mogę mieszkać na wsi, to równie dobrze mogę mieszkać w Turcji i przeprowadziłem się wtedy do Turcji. I faktycznie po drodze był jakiś Azerbejdżan, Kazachstan, w Gruzji, mieszkałem w Tajlandii i tym podobnych krajach. Jakie są blaski i cienie? Blaski są takie, że na przykład w Tajlandii miałem basen na dachu i siłownię na 34 piętrze, a za mieszkanie płaciłem o połowę mniej niż w Warszawie. I mój dzień wyglądał tak, że pracowałem do 11 polskiego czasu, szedłem sobie na basenik, godzina pływania, street food i powrót do pracy. Ale jest też dużo cieni. Cienie są na przykład takie, że siedząc tak daleko przez dłuższy czas, widzę, jak ucieka mi przez palce życie moich znajomych. Komuś się urodziło dziecko, ktoś bierze ślub, nie zawsze mogę przyjechać, bo na przykład mi to nie pasuje, albo za duże wyzwanie logistyczne by było. No i faktycznie, kiedy przyjeżdżam do Polski, to staram się to wszystko nadrobić. Ale jeśli chodzi o klientów, to zero problemów. Ja od początku to komunikuję, że hej, jest 100% zdalnie i zdarza się, że mam klientów, z którymi pracuję już ponad 2 lata, nigdy się nie widzieliśmy na żywo.
spotkaliście na żywo. Wiesz, masz taką, może nie łatkę, bo sam sobie taką markę wyrobiłeś, żartownisia. A z drugiej strony, z tego co opowiadasz, no musisz być wewnętrznie bardzo poukładany i musisz mieć tę samodyscyplinę, no bo prowadzisz, nikt ciebie nie prowadzi za rękę, tylko ty sam siebie prowadzisz za rękę.
Bardzo.
Jesteś jakby, rozumiem, jednoosobowym takim projektantem kreatywności dla twoich klientów, więc rozumiem, że tutaj dyscyplina jest kluczowa.
Bardzo ważne. Czasem mam takie drobne wspomagacze typu asystentka, która pomaga już z kalendarzem i tym podobnymi rzeczami, bo tak jak teraz przyjechałem na cały maj do Polski, no to jestem co 2 dni w innym mieście, mam wystąpienia, szkolenia, wszystko, no to samemu ciężko by było to ogarnąć. No i zdarzało się, że jak tam coś robiłem bardziej socialowego, no to miałem jakąś osobę do pomocy. Ale raczej staram się być sam i 100% elastyczny.
Ale bardzo dużo potrzeba tej dyscypliny. No, kiedy masz za oknem ciepło, fajny basenik i inne rzeczy, no to jest super ciężko. Plus druga sprawa, no żarty są żartami, ale to nie jest tak, że każda firma chce robić śmieszne rzeczy. Trzeba bardzo to analizować i ja mam takie bardzo naukowe podejście do tego wszystkiego. Nawet jak ktoś powie, że coś jest śmieszne, to jestem w stanie wyjaśnić dlaczego, co z tego wynika, na jaką część mózgu to wpłynęło, jak to wykorzystują w memach, a jak to samo wykorzystać w komunikacji firmowej. Więc ten humor to jest taka malutka część kreatywnego marketingu, chociaż w Polsce to mnie bardzo zaskakuje, bo w innych krajach aż tak bardzo nie ma. W Polsce ludzie uznają, że jak reklama jest śmieszna, to jest dobra. I to koniec, i dlatego każdemu się wydaje, że może ocenić, aha, kabaret Ani Mru-Mru kiedyś był śmieszny, to to była najlepsza reklama ever. Szkoda, że ich zdjęli, pewnie się pokłócili o pieniądze. No to wcale nie musi być tutaj żadna korelacja.
No to jest ciekawe. A badałeś to w jakiś sposób? Zależność tego żartu na nie wiem, na zapamiętywalność na przykład?
Bardzo często tak jest, że on wpływa. On wpływa czasem na pobudzenie i wpływa na to, że my dużo chętniej pobieramy aplikację, wejdziemy na nią i tak dalej. Żart wpływa na udostępnienia. Co ciekawe, zawsze się wydawało, że im żart jest szerszy, i tak mówiły dawniej badania, do szerszej grupy, tym większa szansa na udostępnienie. Teraz zaczęliśmy żyć w takich bańkach, że badania mówią, że im węższy humor, na przykład bardziej hardkorowy, to wyślesz go swoim najlepszym znajomym dużo chętniej, bo jak żart jest do wszystkich, to ty tego nie wrzucisz nigdzie, no bo ono wszystkich bawi, ale dlaczego mam wysłać swoim najlepszym znajomym? A teraz mamy już tak to podzielone. To wyślę mamie, to wyślę żonie, to wyślę komuś tam, a to wyślę kumplom, bo oni mają najostrzejszy humor.
Zapytam się ciebie jeszcze z perspektywy osoby, która ma w sobie tę odwagę, która miała też tę odwagę, żeby zrezygnować, nie wiem, czy z dobrego pod kątem jakby finansowym i o to nie pytam, ale <laughs> pod kątem prestiżowym, bardzo dobrego, no dobrej pozycji w firmie, prawda, dobrego etatu, z dużym zaufaniem, z sukcesem, jednak postanowiłeś postawić na swoim i znam wiele osób, które na różnych etapach życia, czy są w działach marketingu, czy w agencjach i zastanawiają się, czy zrobić ten krok. No, oczywiście czasami się odbijają i twierdzają, nie, to jednak nie jest dla mnie i wracają tam, gdzie byli wcześniej. Natomiast, jeśli to jest możliwe, natomiast zawsze ten bodziec, który ma spowodować to, żeby powiedzieć sobie, dobra, to jest ten moment. Jakbyś miał coś poradzić komuś, kto teraz o tym myśli, oczywiście każdy ma inne życie, ale z twojej perspektywy, wiesz, taka rada od ciebie dla kogoś, kto w tym momencie się zastanawia, czy ma odejść z wygodnego etatu, bo przegapi jakąś przygodę.
To mam dwie rady. Pierwsza jest taka, że według badań najczęściej przychodzimy do firmy przez brand, a odchodzimy przez bezpośredniego przełożonego.
I to jest, nie pamiętam dokładnie jaki, ale znaczny procent przypadków. Żeby tylko nie popełniać takiego błędu, ale mnie wkurza ten szef, teraz to mu pokażę, pójdę na swoje bez przygotowania, bo dzisiaj mnie zdenerwował na porannym spotkaniu. To jest bez sensu, bo później masz miesiąc stresu, pieniądze się kończą i co dalej. Druga sprawa, którą bym zdecydowanie polecił, zacząć zbierać klientów już na etacie. Wiadomo, to będzie bardzo ciężki czas, kiedy masz etat, a po godzinach jeszcze klientów, ale nagle kiedy się okaże, że masz klientów płacących pierwszy miesiąc, drugi, trzeci, to ty nagle rezygnujesz z etatu, masz 2 razy tyle wolnego czasu i możesz się zająć swoimi klientami. A później to jest przepiękne, kiedy możesz sam sobie decydować, że hej, dzisiaj jednak mi się nie chce wstawać, czuję się kiepsko, no to dobra, idę sobie na ten mój basenik.
No basenik. Tym pozytywnym akcentem zakończymy. Dziękuję Ci bardzo za dzisiejszą rozmowę. My jesteśmy jeszcze przed ogłoszeniem wyników, więc Kuba nie wie, jakie dzisiaj zajmie miejsce, także trzymamy kciuki z całych sił, też dlatego, żebyśmy się zobaczyli na kolejnych edycjach konferencji.
Zobaczymy. No na to liczę. Jakby wypadł poza 7, to już tragedia by była.
Więc wszystkich...
<laughs>
Myślę, że nie, znając Twoje wystąpienia i oglądając dzisiaj, ale trzymamy kciuki i zobaczymy. Do zobaczenia na kolejnej konferencji.
Super.
Dzięki.
Dzięki wielkie.